Feng shui sypialni, trzy czerwone flagi, <laughs> albo tyle, ile zdążę wymienić. Jeżeli chodzi o sypialnię i feng shui, oczywiście ten temat jest bardzo szeroki i można byłoby o tym zrobić wiele nagrań. Ale żeby podać konkretnie te, które są ważne, takie czerwone flagi. Pierwsza to woda w sypialni, czyli akwarium lub inny rodzaj po prostu zbiornika wodnego w sypialni nie powinno go być. Następny to lustra. Też odradzałabym lustra w sypialni, szczególnie lustra, z których widać łóżko, albo takie, gdy wstaniemy, od razu jesteśmy w stanie zobaczyć siebie w lustrze, są mocno niewskazane feng shui. Również zbyt mocna, zbyt intensywna kolorystyka nie jest dobra. Sypialnia jest miejscem, gdzie potrzebujemy odpocząć i powinna mieć stonowaną kolorystykę.